Zbigniew Trzaskowski, Matka Najświętsza, opiekunka grzeszników. Jest zwyczaj w niebie, że co parę latek, jak mówią ludzie, Pan ze swoją świtą chodzi zobaczyć, czy święci dostatek, ład i wygody mają należytą. Raz, gdy Zbawiciel obchodził niebiosy, przy jego boku Przenajświętsza Panna, wdzięczni święci zgodnymi witali go głosy, śpiewając: Sanctus, Gloria, Hosanna. Pan nasz spoglądał przyjaźnie i mile na męczenników zastępy z palmami, którzy dla niego mąk ponieśli tyle, zanim polegli pod katów razami. Potem znów grono biskupów go wita, na ile młodzieńców niewinne spojrzenie, a tutaj dziewic jaśniejąca świta, najbliższe Pana tworzy otoczenie. Lecz cóż tak nagle Bożą twarz zamroczy? Dlaczego Piotra woła po imieniu? Dziwny to widok uderzył go w oczy i granic nie ma jego zadziwieniu. W cieniu się kryją łotry, rozbójnicy, co w służbie Bożej nie byli gorliwi. I teraz zamiast w piekła być ciemnicy, stoją pokorni, lecz widać szczęśliwi. O, rzecze Pan Bóg, Piotr się już starzeje, gdy się tu taki nieporządek dzieje. Jakim sposobem, pytam ja się ciebie, tylu grzeszników znalazło się w niebie? Na to Piotr wcale nie zafrasowany. O słodki panie, nie bądź zagniewany. Ja bram niebieskich strzegę należycie, lecz niech się tylko odwrócę na chwilę. Najświętsza Panna drzwi otwiera skrycie. O, i tych łotrów puściła już tyle. Gdy Pan usłyszał takie wyjaśnienie, spojrzał z uśmiechem na matuchnę swoją. I tak się Boże rozjaśnia spojrzenie, że go się łotry już wcale nie boją. Pan im przebaczył, choć go obrazili, ale Maryję serdecznie kochali. I nam, grzesznikom, spamiętać to trzeba, kto kocha Maryję, ten wejdzie do nieba.